Cześć widzowie, z tej strony Bartkowski i zaczął się weekend, dokładnie tak, mogę nagrywać, tak. Dzisiaj będzie odcinek specjalny, dzisiaj też będzie odcinek specjalny. Być może z The Foresta, bo dawno go nie było, albo z jakiegoś innego. Dobra, wiecie co? Odcinek specjalny będzie z Predatora. Właśnie, ale pokażę wam jeden z najgorszych orków. Patrzcie, tego ostatnio przygarnąłem. Tylko ostatnio przygarnąłem i ten chyba znowu po prostu się nie zdradził. I on też. Ja ich zhańbiłem. Oni po prostu zaciągnęli w pułapkę. Zhańbiłem ich, żeby oni znowu byli moi, żeby im odświeżyć mózg. Powiem wam, widzowie, że fajnie się jeździ na tych, wiecie, na graugach. Fajnie mi się jeździ. A wiecie co? Patrzcie. Ała! Oni chyba się nigdy nie uczyli kultury. Po cichu trzeba ich przygarnąć. Dobra. Dobra. Nie wiem, o co chodzi, bo ja to zebrałem, no ale okej. Da. Ej, uwolnimy go? Dobra, uwalniam. Ogólnie później będzie odcinek specjalny z Predator Hunting Grounds, bo on chyba nawet był jeszcze rzadszy niż Predator. Znaczy nie, Predator był chyba rzadszy niż właśnie ten The Forest. Da.
Can't be a talking tree in the forest.
Spokojnie.
Seeing things and hearing them.
Ja go dla was zabiję. Dostaniesz karę. Za więzienie moich ludzi.
Whatever this tree thing is, it has no place. We will destroy it.
Zaraz zobaczycie pewien trik. Co jest? Napotkałem go, widzowie!
You should not have shamed me!
Co to było?
I am strong warrior! Could have fought for you!
Ja go zhańbiłem dlatego, bo on mnie zdradził.
Instead I destroy you!
No patrzcie, no napotkałem go. No to widzimy się później, Asgang. A on już za mną leci. Czekajcie, bo ja go tu chyba widzę. Tak, to jest on. Pomyślał, że mnie nie ma. Co jest? As... Skradanie...
Tear you in pieces!
O, on chciał mnie przyciągnąć do siebie. Pano, jaki ten. Wow!
Feel.
Ale jak cię nawalać? No, mamy cię! Asgard jest do mnie.
You are my master, my master.
A teraz się zajmij pobocznymi. A ja się zajmę dodatkowymi. Teraz tam ci pomóc mu. Dobra. A teraz my lecimy na drugiego, który mnie ten zabił prawie. Luga Poweracz, to on, ja go przygarnąłem i on znowu mnie zdradził. Patrz, jaki zdradziecki. Czekajcie, może sobie tak pochodzimy graugiem, po nim się nawet fajnie chodzi. Lecą do mnie.
A. Dobra. Nawalać w niego! Biegniemy na... A, patrz, jak ich rozwalam.
Don't get poisoned! Triple the crown! Die, man filth!
Patrzcie, Nurnkow przypomina truciznę, bo to jest tak zielony, jak ten świat był zatruty. Dobra. To jest las, w którym środowisko nie jest dosyć przyjazne dla nas. Po cichu trzeba się wydostać z tego lasu.
Dobra. Patrzcie, ale tamten nur mi się podoba. Ogólnie chcecie, żebym jeszcze coś nie... Wiecie co, widzowie, ogólnie Igor jeszcze do mnie tak szybko nie przyjdzie, więc niedługo też mój kolega przyjedzie do mnie, będziemy mogli razem coś się tam nagrać. Trzeba teraz po cichu obczaić teren. Da. A. O. A. Nie wiem dlaczego mam płonący miecz, bo nawet nóż. Widziałem go. Czekajcie, bo ja go tam widziałem. Choć mam ten młotek. Da. Miał złote kajdany. Da. No to ty też lecisz. To teraz będzie po mojej stronie. Dobra, patrzcie, z niebieskiego ognia Nazgul przyszedł.
Niemądrzy. Czekać, uwolnijmy go. Ale podoba mi się wygląd wody. I chciałem w sumie takim morzu popływać. No, w sumie nie wiem, czy to jest morze, czy ocean. Dobra, po cichu. Czekajcie, obejrzmy teren z wysoka. Bo chcę... A on pracuje jako rzeźnik. O nie, dałem się nabrać. Czekajcie, może uda mi się jakoś zwiać szybko. Albo mi się nie uda i zacznę walczyć.
You shamed me! Kicked me out of your army! It was excruciating.
On kłamie, widzowie.
Your cruelty is an inspiration!
On, pamiętajcie, że on kłamie. Ja go nie wyrzuciłem.
A wicked blur!
On nie wie, gdzie ja jestem. Ała! Jednak wiedział! Myśli, że mnie tak łatwo się pozbyć. Spróbuj lądowy. Szybko trzeba tak zrobić. I bam! Może mi się uda jeszcze jakoś szybko zwiać mu. Może uda mi się szybko od niego zwiać. To może po prostu się jeszcze uda. Będzie...
The target's around here somewhere.
Tak, czekajcie, zróbmy mu tak, nie tak. Ale chciałem mu tak zrobić, żeby on po prostu na chwilę się położył. Ja bym sobie zjechał i by nie wiedział, gdzie ja poszedłem. On by nie wiedział, gdzie ja jestem teraz. Dobra. Teraz mu myśli. Nie mogę dać się nabrać. Muszę się schować. Teraz sobie tutaj chodzi, patrzy i patroluje miejsce, z którego ja mu uciekłem. Czy to jest najlepsza taktyka?
On sobie wróci do pracy i tak będę uciekał, widzę. Ja tak lubię uciekać.
Bunch of teeth lying about round here.
O, albo już zrobię mu takim jej powitanko.
Dominate you.
No, jest już mój.
You serve me.
No mam nadzieję, że teraz nie oszukasz.
I am honored, honored. I fight for you. Luger, you backstabber!
Co on tam krzyczy? You look you bad dead dead.
The dog's wounded now. Taste the
Dobra. Widzowie. Jak mam tutaj mamy. Tu jest kunt ludziołap. Dusz czarny kieł. Arianek Smok. Arkadiusz Łebski. Chowa Grokpi. Jest też Szak Osiołek. Albo jakiś. A tu mamy trak Afarciucha. No to więc widzowie, będziemy się tylko chyba pożegnać z Nurn.
I warned you, you miserable glob.
Ja patrzcie, robimy mu tak.
You with a new blade.
I co można zrobić, widzowie? Możemy się przenieść do starych czasów. Starych czasów Nazguli oczywiście. Albo do czasów Zoga. Dobra, widzowie. Historia Bruza będzie niedługo. Nie na kanale będzie historia Bruza. Doły, podbój. Brus, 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 Brus. Czekajcie, może zróbmy sobie ten. Ziemia. Dobra, ziemia niczyją zrobimy. I to będzie koniec odcinka, jak zrobimy ziemię niczyją, bo musimy też zrobić odcinek specjalny z Predatora. I dzisiaj będzie Minecraft. Ej, to orkowie chciałem, żeby mieli takie dzidy też jako broń, ale bez tarczy. To było też fajnie. Co to się tak długo ładuje?
Baranor! You can't have run out of orcs in the city.
Jest, ja wyglądam jak Nazgul.
There are a few left, but we're hunting one in particular. The last bodyguard of the war chief leading the siege.
Wodzowie. Śródziemie, to są wodzowie.
I think we're after the same orc.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dlaczego? Cirith Ungol. A czy ja mam tutaj wszystkich?
And the way to a war chief is through his bodyguards.
You sound like you've had some experience in this.
I've had enough.
I'll follow your lead.
Znaczy teraz nie mogłem tak robić, tylko musiałem też tak robić.
You're no stranger to the battlefield.
The assault on the middle city was...
Dobra. O, mamy trop. Da. Odcinek będzie się nazywał Ziemia Niczyja. Ej, to są te chyba wody całe. A nie, to nie są te wody.
Oh, are you lot far from home? Poor little lost softskins. Don't worry, you'll all be dead soon.
Chciałbym...
Baga jednooki. Ja chciałem mieć jakiegoś jednookiego. Ej, to jest ten zatra bezduszniak. To jest taki fuc, ale słaby. To jest proste. Czekajcie. Baga jednooki umarł. Dobra, mamy.
I almost feel sorry for the war chief we're hunting. He'll be lonely without his bodyguards.
He'll join them soon enough.
Patrzcie, oni tutaj są, tak pracują. Skończyliśmy, widzowie. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Widzimy się w kolejnym odcinku. Następny odcinek to będzie odcinek specjalny, więc zostawcie łapkę w górę i suba, bo tym odcinkiem musi być ich sporo. I dobijcie jakieś tam 40 subów. Będzie mi naprawdę miło, przepraszam was, teraz mi się zakręciło w głowie. No widzowie, no to widzimy się w następnym odcinku.